Nie mam jednak tam...
Siemanko widzowie, witam was w pierwszym odcinku z drugim w sumie już z serii Hardcorowe Przetrwanie. Jest już ze mną Paprot, jak widzicie. I no co, ja bym teraz szybko pozbierał jakieś drewno. U góry macie zasady, które nam odblokowaliście. Odblokowaliście nam, yy, odblokowaliście nam yy, kamień i kamienne rzeczy, więc jest dobrze. Tą krowę szybko tutaj zbiję. Ale od początku uznałem, że wszystkie rzeczy będę mieć, bo żeby było tak wyrównanie. Ale uciekaj, bo tutaj był gdzieś zombie z tego co widziałem.
O, to rzeczywiście, rzeczywiście są już mobki.
Walnąłem go. Ale ja mam tylko ręce, więc szybko idę drewno. Uciekaj, bo on jest mocny, więc...
Czekaj, ściągnę go na siebie i się podbuduję. Uciekaj, uciekaj, czekaj.
Uciekam, uciekam. Ja szybko zrobię crafting.
Dobra, to też go będę bił po prostu.
Bijmy go w dwójkę.
Dobra.
Kurde. Jeszcze zombie, zombie, uważaj, uważaj, uciekaj, uciekaj. Biegnij szybko.
Masz tego małego? Nie, nie masz tego małego. Ile masz H P?
Nie wiem, nie wiem czy mam. Mam, goni mnie. Uciekam. Muszę uciec na jakąś odległość, żeby...
Dobra. Walnąłem go kilka razy.
Nice. Yy, szybko zrobię craftinga. Mam crafting.
Zlagował się, dobra. Na trzech nie dam rady, na dwóch jeszcze, ale...
Nice. Idę, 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 uciekaj, uciekaj. Tego małego.
Po prostu można by spróbować ich wysadzić z tego creepera.
Dobra, zabiję małego. O kurde, ej, nie da się nic zbierać w nocy, żadnych surowców.
No, chyba na tym to ma polegać właśnie.
No. Ej, ale serio, one nie ustępują.
Ej, wycofajmy się na górę, pod górę i to wtedy one...
Nie, nie, ja już, ja już go załatwię.
Ale jak ustawisz się na szczycie, to właśnie łatwiej ci jest ich spychać, bo oni spadają dalej, więc możesz nawet przeciwko trzem się bić. Widzisz, on, oni się nie ruszają z miejsca praktycznie.
A już, już dzień, już się dzień zaczyna, więc...
Tak.
Bo zaczęliśmy w sumie w nocy.
No, to tak trochę słabo.
Uważaj. Uważaj, uważaj.
Dobra, loła mam.
Jeden nie, nie żyje.
Pół serduszka. Pół serduszka, dosłowne.
To uciekaj, uciekaj, ja go, ja go już dziabnę. Leży.
Dosłowne pół.
Masz tutaj, dam ci mięso, chodź.
Dobra. Eee, jesteś pewien, że to mi sprawi, że starczy H P?
Dobra, czekaj. Zjem to mięso. I masz.
No to rzuć.
I tutaj dwa jeszcze. A ja szybko zbiorę drewno, bo już możemy... Mamy chwilę.
Okej, dobra. Creeper, creeper!
O! Jezus Maria, jeden H P. O kurde. O kurde.
Blisko było.
Ale było blisko, ja tylko usłyszałem to syczenie, nie?
O kurde. Mam tak mało H P. Ej, pierwszą noc już prawie zginęliśmy i zakończyliśmy serię, ja cię.
No, pół serduszka to rzeczywiście blisko było.
Ja mam półtora serduszka.
Ej, stół craftingowy zrób tu i jakieś będą.
Więc... Dobra, ja zbieram jeszcze to drewno, żeby tutaj coś porobić. A można kamień szybko potem zebrać. Żeby przed następną nocą się uzbroić trochę. Szczerze. E, I tak jak y, zapomniałem wam powiedzieć w sumie, że jak wbijecie y, pod tym odcinkiem pięć łapek, to odblokujecie nam y, piec. A jak wbijecie dziesięć, to żelazne rzeczy. Więc warto, myślę, że warto. Yy, no. A na razie, a na razie to w sumie nie ma co robić, tylko musimy zbierać szybko drewno.
Więc lajkujcie.
Dobra, zro zrobię desek.
Ale kamień już mamy.
Ci. Ale w następnym odcinku zmniejszymy to, jak im się nie uda.
Dobra.
Jak wam się nie uda w sumie.
Ale serio widzowie, wbijajcie, wbijajcie te lajki.
No. Przydadzą się. Dobra, mam jedenaście jakiejś wieprzowiny. To dam ci trochę. Gdzie jesteś?
O kurczak.
Nadal tu kopiesz?
Nie, teraz zabijam kurczak. Jak idealnie. Przestrzelił, bo walnąłem go jeden raz, poleciał i idealnie go trafiłem w powietrzu. Mm.
Okej. A gdzie jesteś? Tak mniej więcej.
Aha, bo mięso z kurczaka można się zatruć, nie? Tutaj jestem za tobą.
A, widzę cię.
No.
Dobra, to chodź, chodź, chodź.
Ale wierzyć, bo trzy H P mam, to niezbyt.
No to masz, tutaj ci wyrzucam.
Tak.
Trzymasz.
O, git.
O, tutaj. Co jest? O. Dobra, to jest owca.
O dobra, kilo w rękach. Tak, tak. Ej, to są dźwięki z Minecrafta, czy co? Tak, z Minecrafta. Co się stało?
Dobra, wełnę, wełnę od razu wyrzucę, bo jej nie możemy łóżek robić.
A może się przydać do na przykład budowy, jak spada z wysokości. Ale po co wełnę? Dobra. Nie bawmy się w Dreama. Tak. Takich umiejętności nie mam. No.
Dobra, y, to tutaj sobie uporządkuję to. I trochę.
O, świnie mam.
O, Enderman koło mnie.
Zrobiłem kamienne rzeczy.
A masz kilof też dla mnie? Kamienny?
No, zrobiłem. Wyrzuciłem to przy craftingu. O.
O, R D, no rzeczywiście. O, tutaj obok mnie jest.
Tutaj jest.
A bijemy go czy nie?
Ale nie mówiłem o kilofie, nie, nie. Chodźmy w sumie gdzieś. O, patrz ile świn tu jest. Jak pójdziesz za mną, to zobaczysz. Z dwadzieścia tysięcy. Kurde, ile ich. Dobra, będziemy mieć jedzenie. Dobra.
Ok. Teraz robię sobie ten siekierę w sumie.
Kurde, nie mogę trafić kurczaka, nie no. Dobra, trafiłem.
A farmę kurczaków możemy zrobić chociaż w tym odcinku?
No możemy.
Dobra, to ja się za to zabiorę. To nie zabijaj kurczaków.
Nie no. Nie no, ale nie ma sensu teraz. Teraz to musisz zbierać, y, pochodnie zrobię. Zapomniałem. Y, crafting szybko. Pochodnie. Ojej.
Dobra, mam kamienny kilof, siekierę i
Dobra, mamy mieć czterdzieści osiem pochodni. Się rzuca. Dostał. Leży.
zombie z łopatą.
O, ale tej łopaty nie możemy używać, bo ona jest żelazna. A nawet jej nie wydropiło. Tu jest kolejny. Co?
Yy, jak to się stało?
Nie wiem.
A ile miałeś H P?
Sześć?
No to łopata mocno bije. Okej, to ty też możesz się zrespić, nie? Bo pierwszy odcinek.
No, pierwszy odcinek to można, ale żeby nie było, że se...
Wow, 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 dobra, on zadaje rzeczywiście za dużo.
Walę go z ręki na... i idę szybko po ten lód. Dobra, ja wi- widzę lód. Jezu. Dobra. Pająka jakiegoś szybko zabiłem.
Aha, bo on próbował się wspiąć.
Gdzie jesteś? A tam. Masz tego zombiaka?
Na górce. Tak, jest tutaj.
No i leży.
Coś się chyba damage... A nie, bo żelazna łopata może rzeczywiście tyle zadaje.
Dobra, szybko tutaj sobie poustawiam te rzeczy. Tak jakoś.
Na górze jest szkielet.
Ej, szczerze, zróbmy tak, że możemy zbudować y, bazę, ale w, w której y, jakby takie miejsce, w którym po prostu możemy skrzynki chować i, i wszystko inne.
Okej, to buduję.
Ale to bym wybudował tu, w tym miejscu właśnie. Takie małe.
A ja bym zbudował tu.
Na tym drzewie.
No takie coś.
I tutaj, na tym.
No.
Dobra, to ty to wybuduj, a ja pójdę na dół, żeby nie było, że kampimy u góry, bo tutaj będą tylko skrzynki i różne takie rzeczy. Żebyśmy tam przechowywali swoje właśnie rzeczy w sumie. Dobra, zrobiłem skrzynkę. Jedną.
Uwaga, zombie idzie.
Tego szybko zawalę.
Od boku.
Dobra, leży.
Dobra.
I tam jest pełno szkieletów. Creeper! Wala, dziabłem go. On wybucha zaraz. Nie, nie. Uważaj. Ej, dobra, ja go zabiję. Zabiłem. Essa.
Od tyłu.
Uważaj.
Dobra, szkielety się nie tam. Ej, jeden ma enchantowany łuk. Dobra, jednak się sfokusowały już.
To uciekajmy. Ucie ja, ja chyba uciekam. Tak, uciekam.
No.
Muszę się tutaj zabudować, żeby mnie nie trafiały. Nie! Trafiły! Kurde, i to nie będzie takie proste. To będzie trudne, szczerze.
O, rzeczywiście duży damage.
Szczerze, to będzie mega trudne. Muszę tego szkieleta szybko z... Bo już nie wytrzymam.
Dasz radę?
Tak, pokonałem go, ale ledwo.
Dobra, zbierz itemy. I cały czas giniemy. Dobra.
No, szczerze to jest pierwszy chyba...
O, skrzynię masz jedną.
No mam, mam. O, łuk mi wydropiło z tego szkieleta.
Ile one mają H P?
Ej, siekiera gdzieś tu moja kamienna jest, o. O kurde, uciekam, uciekam, mam dwa H P.
Czekaj.
Dobra, walę tu pochodnie, żeby spieprzały.
Właśnie, pochodnie. Ja nie mam pochodni.
A, no nie, znowu. Ej, to jest niemożliwe.
To jest możliwe do zrobienia. Po prostu musimy uciekać chyba bardziej.
Tylko mamy słabą taktykę.
Znaczy, musimy uciekać od potworów zamiast dojeżdżać. Tak mi się wydaje.
No, też tak myślę. Ale muszę zebrać te rzeczy, nie? Bo to się nie zrobi same... Z niczego się nie wzięły te rzeczy. Uciekam. Jeden leży.
Dobra.
Dobra, ja, ja sobie jem.
I ustawiam te rzeczy w ekwipunku, bo mam tak porozwalane. Przez to, że mi te zombie. Szkielety w sumie są o wiele gorsze. Skrzynka tam gdzieś została. Szybko pójdę na misję ratunkową.
Dobra, za tobą idę.
O kurde, ona jest tutaj, była. Jest, mam ją, dobra.
Uwaga, enchantowany łuk masz, sfokusował się.
Uciekaj, uciekaj, uciekaj. Uciekaj.
Uuu.
Ej, nie no, nie, nie, dobra, walimy go.
Nawala do mnie. Ej, jak będziesz miał lo...
Leży, zabiłem go.
O, dobra.
I mam ten łuk, jaki to jest łuk?
Nice.
Moc jeden.
A możemy używać łuków?
Właśnie nie wiem.
Zróbmy, że możemy, bo będzie bardzo trudno.
Nie no, nie. Zro...
Nie? No dobra, to nie.
Nie, nie. Na razie nie, dobra.
Okej, jedzonko masz.
No daj.
Tu ci rzuciłem. E, creeper tam jest to. Ten. Ja się go rozwalię.
Te pochodnie zbiorę.
O, szedł do mnie. Już. O nie, szkielet, szkielet dostaję, dostaję.
Idę.
Czekaj, wy, wycofaj się, bo szkielet i creeper, to jak się zbliżysz do szkieleta, to po prostu klikniesz ten.
Idę, idę na szkieleta. Dobra, leży szkielet. I uwaga.
To się wycofaj, wycofaj, wycofaj.
Creeper, creeper zaraz też leży.
Dobra.
Leży.
To co teraz? Gdzieś jeszcze są jakieś małpy?
Nie, szczerze, ja bym tutaj teraz zajął się tą bazą.
Yy,
Się z wami żegnamy.
no.
Yy, mam nadzieję, że wam się podobało.
Subskrybujcie, możecie też na mój kanał.
Subskrybujcie nasze dwa kanały, Paprota i mój. I co?
No, to cześć.
Myślę, że to tyle. Nie było za dużo tutaj ciekawych rzeczy w tym odcinku, no bo musieliśmy podstawowe rzeczy zebrać. Ale w następnym już będzie, myślę, że git. No, to siema.